Witam na kanale PigeonPoland. Mamy tutaj poranne karmienie. Eee, przygotowanie mieszanki do porannego karmienia. Dodajemy sobie pszeniczkę. Tak około troszeczkę ponad półtora kilo. Mieszaneczka. Mieszaneczkę tutaj z Best Natural mam. Ciągle jeszcze, ciągle jeszcze używam. Czyli praktycznie robimy taką mieszankę jeden do jednego. Ja tutaj przygotuję mieszankę. Wzbogacę ją naszym, naszą miksturą białkową, którą robiłem. Wlewamy sobie, myślę, że połóweczkę i drugą połóweczkę będziemy mieć do wieczornego karmienia. Dobra, to mamy nasz proteinowy shake dodany do ziarna. Teraz trzeba to dobrze wymieszać, rozprowadzić w tym ziarnie. Zostawić to będzie trzeba gdzieś na około pół godzinki, bo dosyć jest wilgotny nasz ten shake, żeby ziarno sobie go wchłonęło. Wtedy przeskoczę szybko e, nakarmić gołąbki. Zjedzą i jak tylko, jak tylko się jasno zrobi, to będą miały oblot. Ok, to teraz sobie to wymieszam. Za chwilę przejdę do pokazania, jak mieszaneczka wygląda z tym. I mówię, na pół godzinki, do godzinki maksymalnie odstawiona będzie, chociaż do godzinki to nie, ale pół godzinki tak myślę, że powinno fajnie to nam wchłonąć ziarno i podamy sobie gołąbkom. Jeżeli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco. Mam już mieszankę przygotowaną. Tak się ona tutaj nam prezentuje. Wszędzie jest ten nasz twaróg z jogurtem, z pomidorkiem, z cebulą, z chrzanem.
Gołąbki dostaną go na śniadanie. Później trening, oblot pół godzinki do czterdziestu minut. Albo pierw oblot, a później, później śniadanie, bo mogą być po śniadaniu dosyć leniwe. To jeszcze zobaczę, bo prawdopodobnie dzisiaj trening będzie przeprowadzał kto inny, nie ja. To tutaj wytyczne będę musiał przekazać. W każdym bądź razie mieszanka jest gotowa do śniadania. Ja będę musiał uciekać za chwilkę, także, także przekażę tutaj wszystkie, wszystkie wytyczne co do treningu, oblotu gołębi osobie, która dzisiaj będzie przeprowadzała trening oraz karmienie gołębi. Nie wiem, nie wiem, czy da radę ta osoba nagrać tutaj. W każdym bądź razie mieszaneczka jest gotowa. To z takich spraw odnośnie karmienia i zachęcam do subskrybowania kanału, bo jak mówiłem w poprzednich materiałach, na pięćset osób, pięćset subskrybentów będzie, będzie, będą podane już warunki konkursu, który tutaj planuję dla Was zrobić. Będzie, będzie omówienie nagród, będzie omówienie, jak będzie konkurs wyglądał. No i co? I mam nadzieję, że jak najszybciej dobijemy tutaj do tysiąca subskrypcji, żeby ten konkurs pierwszy na kanale PigeonPoland mógł się tutaj odbyć. I wtedy, yy, wtedy dalej, dalej będzie to fajnie leciało, będą kolejne konkursy. Yy, także zapraszam do subskrybowania, do klikania lajków, do komentowania, jeśli Wam się podobają filmiki. Także ode mnie na razie tyle i jeszcze będzie tutaj wieczorne karmionko, to już, już będę karmił ja, także do zobaczenia, do potem. Witam ponownie na kanale PigeonPoland. Przyszła pora na wieczorne, wieczorne karmienie, czyli około kilograma pszeniczki sobie damy. Mieszanki, mieszanki też sobie tutaj dam yy, około kilograma. To jest cały czas ta z Best Natural mieszaneczka. Tutaj może pokażę.
Mieszanka z Best Naturala. Wcześniej miałem Puriny. Mieszankę miała troszeczkę bogatszy skład. Ym, także była, była nieco lepsza. Dlatego wzbogacam sobie tutaj mieszankę, daję ryż, siemię lniane, płatki owsiane, soczewice i troszeczkę kaszy gryczanej. Gołąbki, gołąbki dzisiaj, z tego co się dowiedziałem, latały, e, latały część pół godzinki, latała trzydzieści minut, a część ptaków prawie, prawie do sześćdziesięciu minut latała na oblocie, także, także miały całkiem, całkiem e, intensywny trening tutaj taki. Dosyć, dosyć mocny wiatr był, także, także napracowały się gołąbki, więc trzeba wzbogacić troszeczkę tą mieszankę. No i siemię, siemię dałem z tego względu, że mają omega trzy sześć, białko, magnez, miedź, mangan, selen, cynk, żelazo, wapń, potas, witaminy. Ryż z tego tytułu, że to jest lekko strawne, więc żeby zbytnio nie obciążać tutaj gołąbków, białko, błonnik, ryż ma magnez, żelazo, wapń, potas. Soczewice, bo też ma białko, też ma błonnik i różne inne tam mikroelementy, witaminy. Płatki owsiane, bo to też białko, błonnik, omega, witamina K, B jeden, B pięć, potas, magnez, żelazo, cynk, miedź, z tego co pamiętam. No i kasza gryczana to również białeczko, błonnik, witaminy tam z grupy B są, z tego co się, co pamiętam, ale mają dużą ilość magnezu, także dzisiaj akurat po takim intensywnym treningu yy, to dobrze będzie wpływało na nasze gołąbki. No i tą, tą co na śniadanie dostawały mieszankę białkową, podajemy im też na kolację i kolejna jakaś białkowa mieszanka dopiero w przyszłym tygodniu, żeby tych gołębi zbytnio nie przebiałkować, żeby zbytnio nerki nie dostały wycisku, żeby nereczki, no żeby, żeby na nerki nie siadło im, żeby nie uszkodzić. Ja wymieszam mieszankę, pokażę, jak ona będzie tu wyglądać i przejdę do karmienia gołąbków. Także widzimy się za chwilę. Mieszanka już jest tutaj przygotowana. Wiadomo, będzie musiała troszeczkę odstać, około pół godzinki, żeby to się nam wchłonęło w ziarno. Mieszanka prezentuje się nam tak. Widać nasze wzbogacacze. I za chwilę, za chwilę jak to się nam tutaj wchłonie, ten shake, to smoothie białkowe, przejdziemy do karmienia gołębi. Mówię, dostały, dostały dzisiaj troszeczkę mocny wycisk, bo dosyć, dosyć mocno wiało. Wiatr był całkiem taki, taki, taki intensywny. Także pora, pora na karmienie wieczorne i odpoczynek gołąbków, żeby się mogły podbudować, zregenerować. I za chwilę przechodzimy do karmienia. No i tak tutaj gołąbki mają się po oblocie. Spożywają właśnie kolację. Któryś tu gołąbek zaczął kichać, czyli trzeba będzie podać coś, coś na, yy, na katar. Czyli zrobimy sobie kolejną mieszankę jakąś taką na katar. Gołąbki właśnie są w fazie, w fazie kolacji i za chwilę przejdą sobie do odpoczynku. I w sumie tyle będzie na dzisiaj ode mnie. Także powiem, powiem tak. Dzięki, że subskrybujecie kanał. Jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje, to niech zasubskrybuje kanał. I na dzisiaj tyle ode mnie. Dzięki za uwagę. PigeonPoland.